sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu pięciu. Anwil was pokonał. Czy Anwil was czymś zaskoczył? Czy spodziewaliście się tak twardego meczu, który skończył się niestety dla was waszą porażką?
Oczekiwaliśmy twardej gry i, i wiedzieliśmy, że Anwil nie, nie podda się na swoim boisku i nie będzie tu wcale łatwo i nie obejdzie się bez łokci ani popychań i tak dalej. Także sędziowie pozwolili na fajną, twardą grę, także, także i, i w jedną stronę, i w drugą stronę było dużo, dużo walki. No nie trafiliśmy dużo, dużo rzutów, mieliśmy mało asyst, bo jedenaście w całym meczu, także to jest za mało. Krzysiu Szubarga był, był, jest waszym motorem napędowym i to nie tylko w dzisiejszym meczu, także naszym głównym celem było zatrzymanie właśnie Krzyśka i, i to się nie udało. Dzisiaj e, podawał dobrze i sam zdobywał punkty, także, także to nam się nie udało. No i sami się zatrzymaliśmy, dużo głupich strat i, i niecelnych rzutów, także no ale to wynikało z mocnej walki.
A czy nie zdziwiło was wejście w pierwszej piątce Anwilu Hajricia i Edwardsa jednocześnie?
Nie, wiedzieliśmy, że to tak już przed meczem wiedzieliśmy mniej więcej, że to tak może być, bo Donatas Motiejunas jest w dobrej formie i, i Edwards nie startował w paru meczach, ale, ale jest waszym silnym ogniwem, także spodziewaliśmy te, się tego, że, że będzie to inna piątka niż, niż to bywało do tej pory parę razy, także nas to nie zaskoczyło, ale, ale po prostu sami się dzisiaj w paru elementach gry zatrzymaliśmy.
W waszej drużynie na pewno każdy element jest ważny, każdy zawodnik, ale zawiedli chyba troszeczkę Blassingame i Motiejunas, czyli te dwie potencjalnie wasze największe gwiazdy.
No, Motiejunas robił co mógł, zacieśnialiście strefę podkoszową bardzo mocno i, i ciężko jemu było się wkręcać pod kosz. No, Gerald Blassingame dzisiaj dostał umyślny faul gdzieś na początku, także myślę, że go to trochę wybiło z rytmu i, i, no i też do, był dobrze kryty, także, także nie ma co tutaj się usprawiedliwiać, po prostu dobrze roz, roz, rozmontowaliście naszą, nasz atak i, i z tego myślę wynikały te, te błędy, które, które popełnialiśmy w ważnych elementach gry.
Na koniec, do końca rozgrywek mistrz Polski chciałby odwiedzać Włocławek, czy raczej Hali Mistrzów unikać?
Do końca Mistrzostw Polski.
Do końca tych rozgrywek.
Nie wiem, czas pokaże. My się na razie skupiamy na meczu z Zieloną Górą, a czy trafimy na Anwil, czy trafimy na kogoś innego, to już będzie, to już zostawmy, zostawmy losowi.
Okej, wielkie dzięki.